Okej, czyli wygląda na to, że Liam Lawson najprawdopodobniej może wylecieć w ogóle z Red Bulla już po dwóch wyścigach. No, mamy bardzo... Tego nie miałem na swoim bingo, jeśli chodzi o sezon dwa tysiące dwudziesty piąty Formuły jeden. Ja jestem Grzesiek i w tym filmie porozmawiam właśnie na, trochę na temat sytuacji drugiego kierowcy Red Bull Racing. Ogólnie może też przyjrzymy się drugim kierowcom Red Bulla. Troszkę tak pójdziemy też w, w tą historię, bo tu też okazuje się, że są jakieś pewne ciągłości oraz stałe schematy, jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o tych zawodników. No właśnie, no to y, od czego by tu zacząć? Od tego, że y, Liam Lawson po tych dwóch wyścigach, mimo że ma więcej doświadczenia niż debiutanci tegoroczni, mimo że jeździ bardzo dobrym autem, jest na stawce najsłabszy i to wygląda na zewnątrz fatalnie. Z zewnątrz oceniając to wygląda tragicznie i faktycznie wypadałoby byłego kierowcę D T M-ów oraz Super Formula oraz F dwa zwolnić już po, ty-, po tych dwóch rundach. Tylko no właśnie zwracam uwagę na to, że, e, wszelkie te konkluzje, jakie są tu wysuwane, e, wszelkie jakieś spekulacje mówiące o tym, że Yuki Tsunoda miałby dołączyć do zespołu już od Grand Prix Japonii, no są bardzo odważne. To jest, y, takie jest moje spojrzenie, że faktycznie wydaje mi się, że trochę za wcześnie poszliśmy z, poszliśmy z kijami, widłami oraz pochodniami na ten, na Nowozelandczyka. Wydaje mi się, że sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana, tylko no właśnie, co Red Bull może z tym zrobić, ponieważ pali im się bardzo mocno pod siedzeniem i to jest, to jest fakt. Ekipa z Milton Keynes obecnie raczej nie jest faworytem do zwycięstwa w tegorocznej klasyfikacji w walce o Mistrzostwo Świata Konstruktorów. Raczej wśród kierowców też zadanie nie będzie łatwe i no, Red Bull jest naprawdę w ciężkiej, w ciężkiej sytuacji, ponieważ y, mają tak naprawdę jednego bardzo kapitalnego wręcz kierowcę. To jest, myślę, że no, format, format y, tego top tier kierowców ogólnie w historii Formuły jeden i nazywają się Max Verstappen, a po drugiej stronie garażu mają perspektywicznego młodzika, który niestety obecnie w tym aucie zawodzi. I teraz co tu, co tu się w ogóle dzieje? Wygląda na to, że jeżeli mają kierowcy Red Bulla takie same samochody do dyspozycji, no to należałoby wskazywać może jakichś problemów w charakterystyce auta. No właśnie, na temat sporu już powiedziano, na temat tego, co może być przyczyną, co może być problemem. E, jeśli cofniemy się do czasów, gdy tym samochodem jeździł Sergio Perez dla tego zespołu, to okazuje się, że już Meksykanin właśnie sygnalizował gdzieś tam w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, że hej, to auto trochę nie za bardzo mi pasuje, że ono na początku roku było bardzo fajne, natomiast potem skręcił ten rozwój w bardzo złą stronę i to się odbiło tym, że jego forma potem już szła tylko tylko w dół i lepiej nie było. I zeszły rok Perez skończył daleko poza czołówką i ogólnie skończył poza Formułą jeden. No i dobra, i teraz o co tu może chodzić? Bardzo fa-, ciekawa teza, przy której ja też bardzo mocno obstawiałem, było to, że Red Bull budował samochody no, pod kątem Max, pod kątem stylu jazdy Maxa, pod kątem tego, co Max Verstappen potrafi robić na torze, pod kątem tego, co Max potrzebuje, oczekuje od tego typu, tego typu auta. No i cóż, okazuje się, że sprawa jest chyba jednak bardziej skomplikowana, no bo właśnie yy, taka teza była bardzo łatwa do tego, by ją uznać za prawdopodobną, że łat-, bardzo łatwo było wskoczyć na ten pociąg pod tytułem właśnie teza, że Red Bull buduje bolidy pod Maxa. Zresztą, zresztą daleko, daleko nie musimy sięgać, bo ja pamiętam czasy, gdy to samo się mówiło o Red Bullu w czasach Vettela oraz Marka Webbera. Też mówiło się, że Red Bull budował wszystko wokół, wokół Sebastiana. Tymczasem właśnie jak głupi byłem, że gdzieś trzymałem się właśnie tego typu tez. Okazuje się, że tutaj na Twitterze bardzo ciekawa dyskusja wywiązała się pomiędzy pracownikami paru różnych zespołów, którzy pan, panowie, którzy mieli gdzieś tam mieli troszkę, powiedzmy, mają... Ciekawa dyskusja wywiązała się pomiędzy, pomiędzy paroma ludźmi od specjalistami od aerodynamiki, którzy mają też doświadczenie w pracy dla zespołów Formuły jeden. I to jest coś, co myślę, że bardzo fajnie zmienia właśnie ten punkt widzenia. Zresztą przypomnę też taki słynny gdzieś tam fragment podcastu High Performance, w którym gościem był Alex Albon. I to faktycznie bardzo mocno zmienia gdzieś tam punkt widzenia właśnie na całą tą sytuację, ponieważ ta teza, przy której ja obstawiałem, według której właśnie auta są budowane pod danego kierowcę, jest, jest jednak wyciągnięta z, z czapy, jest nieprawdziwa. Okazuje się, że żyłem wiele, wiele lat w błędzie, że faktycznie gdzieś tam jednak kierowca na etapie samego budowania samochodu, no ten jego wpływ na to, jaki ten samochód jest, bywa bardzo niewielki, a wręcz właściwie wręcz znikomy. Jak głupi byłem, że ja, że ja coś takiego wierzyłem przez, przez tyle lat. No właśnie, więc teraz trzeba powiedzieć, że sprawdzę temu, temu poglądowi. Okazuje się, że faktycznie auto jest budowane pod kątem tego, by te osiągi były jak najlepsze. I teraz czemu, czemu bywa tak, że Red Bull na przykład właśnie buduje takie auto, skoro chce mieć najlepszy, właśnie najwyższy możliwy docisk, jednocześnie naj-, najniższy możliwy drag, chce mieć najlepsze możliwe, najlepszą możliwą pracę z oponami zapewnioną. Jeśli chodzi o same domyślne ustawienia, chce też być taki, powiedzmy, najbardziej, naj, najbardziej najzwinniejszy, taki najbardziej, powiedzmy, najlepiej zbalansowany. Natomiast w efekcie okazuje się, że mamy różne konstrukcje, których celem jest osiągnięcie tego samego. Okazuje się, no, no cóż, tu akurat sytuacja jest, powiedzmy, prosta. Można to wyjaśnić tym, że każdy zespół ma swoją filozofię, każdy zespół ma gdzieś swój kierunek, ku któremu zmierza i każda ekipa ma jakieś swoje pomysły, swoje rozwiązania, żeby właśnie, no zresztą doskonale to widzieliśmy, gdy wchodziła aktualna era, znaczy aktualny cykl przepisów, który nam wszedł w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, gdzie widzieliśmy na przykład, no właśnie, choćby po sidepodach, gdzie Red Bull poszedł w kierunku, że powiem, skoczni Małysza, takiego delikatnego skoku narciarskiego.
Ferrari poszło w kierunku wanienek na, na sidepodach, co zresztą też uczynił Haas, natomiast Mercedes poszedł w ogóle w jakiś size zero, gdzie tych, tych sidepodów tak naprawdę w tym pierwszym sezonie właściwie w ogóle nie było. I to jest właśnie interesujące, że to jest niesamowi-, coś niesamowitego, że właśnie, że potencjalnie ten sam efekt, te same wyniki, te same osiągi można, do, można do nich dojść, stosując bardzo różne filozofie. Ja zawsze byłem pod wrażeniem tego, jak to w MotoGP funkcjonowało, że mamy chociażby formalnie możemy mieć silniki zarówno V cztery, jak i też rzędowe czwórki. Możemy mieć też, możemy mieć różne podejście do, w kwestii owiewek, aerodynamiki i do pewnego momentu było to widać, że faktycznie różne podejścia, one na swój sposób były, każde z nich było bardzo konkurencyjne. I w Formule jeden to też faktycznie momentami działa. Oczywiście z czasem okazuje się, że jednak jedna, dwie filozofie okazują się być yy, skuteczniejsze od całej reszty i, całe, i pozostałe inne rozwiązania, one przepadają i wszyscy, tak naprawdę reszta ekip, które gdzieś tam rozwijały swoje koncepcje, one muszą, no niestety zmuszone właśnie tym wyścigiem zbrojeń, są zmuszone do tego, by pójść, by pójść jedną albo drugą, albo jedyną ścieżką, jaka została utorowana przez tych, których pomysły okazały się być właśnie skuteczniejsze w ogólnym rozrachunku. No i właśnie, cóż, okazuje się, że faktycznie zespoły, no, budują samochody tak właśnie, tak by właśnie by yy, poprzez różne swoje filozofie osiągnąć właśnie najlepsze możliwe osiągi, co jest, tak powiedziałem, już masłem maślanym, ale no chodzi o to, żeby faktycznie auto było najszybsze, najbardziej wszechstronne w każdym aspekcie wyścigowej sztuki, czyli tak powiedziałem, najwyższy możliwy docisk, ale kosztem, naj, kosztem tego, by opór wciąż był jak najniższy, jak się da. Yy, zużycie paliwa, jeśli chodzi o silnik, też ma być najniższe, ale moc też ma być naj, najwyższa, jak to możliwe, i charakterystyka też ma być jak najbardziej elastyczna. No możemy tak wymieniać tych, tych czynników et cetera, et cetera. I tak naprawdę wpływ kierowcy okazuje się, że też jest tak, jest jakiś, tak, ale on pojawia się dopiero gdzieś, nie wiem, gdy kierowca zasiądzie w symulatorze i dostanie taką wersję beta, taką work in progress samochodu do, do wytestowania na symulatorze i wtedy są pierwsze jakieś właśnie, pierwszy feedback się pojawia, że okej, okay, ten samochód zachowuje się, załóżmy, na hamowaniu w taki i taki sposób, chciałbym, żeby zachowywał się inaczej, bo to pozwoli mi tą drogę hamowania skrócić, bo to pozwoli mi, załóżmy, może da mi lepszą rotację na wejściu w zakręt, a może da mi lepszą, może da mi też, pozwoli mi ten samochód potem ukierować w taki sposób, że w wierzchołku będę mógł osiągnąć wyższą prędkość, albo będę mógł osiągnąć korzystniejszą linię jazdy. Więc to faktycznie, to faktycznie ten mit, mit feedbacku kierowcy, on jest prawdziwy, ale właśnie w, nie w takim stopniu, jakim byśmy myśleli. Że wróćmy do Red Bulla, ponieważ ekipa z Milton Keynes naprawdę jest, wydaje mi się, że trochę naważyła sobie też mleka. To jest jednak, jednak nie ukrywajmy, że w Red Bullu przez wiele, wiele lat faktycznie tego typu podejście, powiedzmy, że jako tako zdawało egzamin, ponieważ najważniejsze dla nich było to, żeby choćby ten jeden kierowca wygrywał i zawsze był to, to był tak naprawdę Max. Nawet gdy, nawet gdy w drugim fotelu był Daniel Ricciardo, to wydaje mi się, że już od, od pierwszego wyścigu, czyli do tego, który Verstappen wygrał w dwa tysiące szesnastym roku, to chyba już od tamtego momentu y, pojawiła się taka iskar, iskierka właśnie myśli, że hej, y, wszystko co możemy skierować y, na danego kierowcę, skierujmy może właśnie na Maxa Verstappena.
Bo okej, Ricciardo jest kapitalny, ale chyba jednak może lepiej w tego młodzika zainwestować, bardziej też pod kątem właśnie tego, jak możemy to auto potem rozwijać pod niego, a nie budować pod niego, bo tak jak już ustaliliśmy, jak tu też okazuje się, że przemówili no, ludzie, którzy po prostu znają się w sporcie. No, yy, ja, między mną a Patrykiem Sokolskim yy, zasadnicza różnica jest taka, że chociażby pan Patryk zna się na tym sporcie i to szczególnie od tej strony technicznej, od politycznej pewnie też, ale od y, temat technikaliów, no myślę, że na pewno rozumie. Yy, ja nawet nie jestem dziennikarzem jeżdżącym na wyścigi Grand Prix, więc nawet nie mogę wejść w pewnego rodzaju dysputę, która w, przypominałaby pewną dysputę z zeszłego roku z właśnie udziałem pana Patryka, w której jego, powiedzmy, kontrrozmówca, no, pokazał, że, że mózg ma, ale nie do końca pofalowany. Więc, więc cóż, ja nie będę raczej może wychodził przed szereg, ale na pewno no, w Red Bull to, jest, to wygląda bardzo źle. No, ale żeby już nie mówić po raz trzeci, że to, że to wygląda bardzo źle, to no właśnie, spójrzmy na to, czy jakie w ogóle możliwości ma tak naprawdę Red Bull, bo od mniej więcej pół roku faktycznie próbują gdzieś jeszcze R B dwadzieścia, a teraz R B dwadzieścia jeden uzdrowić, czyli gdzieś tam go przywrócić mu taką, powiedzmy, szerokie okno pracy, szerokie, szerokie okno pracy z oponami, szerokie okno ustawień, w których to auto może dawać dobre osiągi, żeby nie trzeba było go stawiać tylko na samym ostrzu noża, ale też żeby można było je postawić na krawędzi noża choćby. W każdym razie chodzi o to, żeby można było to e, zawodnikowi to życie ułatwić, zawodnikowi innemu niż Max Verstappen, bo też no właśnie problem jest taki, że nawet Max teraz nie jest w stanie wycisnąć z tego auta e, wszystkiego, co pozwoliłoby mu wygrywać wyścigi. Oczywiście wciąż mamy nadzieję na to, że gdy przyjdzie nam Hiszpania i wejdą nowe wytyczne co do elastyczności przednich skrzydeł, no to może faktycznie okaże się, że ta karta gdzieś się odwraca i, tak, i wszystko, wszystko, wszystko zacznie iść właśnie w, w tą, w dobrą stronę, ale jednak to jest na razie oczekiwanie, gdybanie i może liczenie na to, że samo coś się zrobi, a samo nic się nie zrobi. Nawet żeby narobić w nachy, to trzeba, to trzeba się spiąć i trzeba jakiś wysiłek włożyć, a tutaj to, co, co jasno pokazuje, że nic samo się nie zrobi. No właśnie, jakie mają opcje? Wydaje się być, że jest ich całkiem sporo, a tak naprawdę ich zbyt wiele nie ma, no bo pytanie, co może dać zmiana na przykład właśnie Lawsona na jakiego Tsunodę. Plusem jest na pewno to, że przekonamy się, ok, dowiemy się, że dobra, mniej więcej Yuki będzie mógł dowieść swojej wartości. Tylko pod warunkiem, że faktycznie on będzie w stanie z tym autem się dogadać. Na razie możemy bardzo mocno gdybać co do tego, czy Japończyk dałby faktycznie radę, bo on testował w zeszłym roku R B dwadzieścia na testach po Grand Prix Abu Zabi i mówił, że było mu dobrze, że to auto mu się naprawdę podobało, że czuł się w nim komfortowo od samego początku, no tylko, tylko pytanie, na ile to była prawda, na ile to był blef, na ile to właśnie było takie właśnie kręcenie pod publikę, pod to, żeby może Helmut mu dało to miejsce z litości w, w tym roku, by może udało mu się oderwać gdzieś tam od Hondy i nie musiał gdzieś tam właśnie iść za Hondą potem do Astona Martina, tylko że mógł ewentualnie iść taką, powiedzmy, samodzielną karierą i utrzymać się w Red Bullu na dłużej. No niestety, niestety to, to, to się nie udało, tylko pytanie, czy właśnie zamiana na Yukiego to coś da. No bo też nie wiemy, czy Yuki też byłby w stanie jeździć autem, które trzeba stawiać, które trzeba wbijać na ostrze noża, a nie a nie na jego krawędzi. Yy, no cóż, tego się nie dowiemy. Możemy, możemy, mo-, można tak zrobić, tylko no właśnie pytanie, czemu już po dwóch rundach. Oczywiście z punktu widzenia marketingowego atrakcyjne byłoby to, żeby faktycznie dokonać tego właśnie na Grand Prix Japonii. To byłoby, to był, to był pod kątem, pod kątem marketingu, pod kątem tego, by potem sprzedać tą rundę właśnie w kraju kwitnącej wiśni. Kapitalny, istny, istny strzał w dziesiątkę. Tylko czy naprawdę nie robimy, nie, nie wywalamy Lawsona z Red Bulla i może też z Formuły jeden zbyt wcześnie? Bo no jednak coś tam na tle De Vriesa, tfu De Vriesa, na tle Tsunody też pokazał. No, parę wyścigów przejechał dwa lata temu, dokończył zeszły sezon za Ricciardo i ja uważam, że no jednak Lawson się spisał bardzo dobrze i uważam, że wręcz bardzo mocno podburzył akcję Yukiego Tsunody. Więc teraz co? Czyli, czyli co? Potencjalnie zamieniamy całkiem dobrego młodzika na kogoś bardziej doświadczonego, ale kogoś, kto w tym w VCARBie został przez Lawsona w pewnym momencie jednak zjedzony. No właśnie, też y, spędzili oczywiście panowie o wiele mniej czasu ze sobą na torze w Formule jeden, bo sporo go spędzili choćby w Euroformule Open. Natomiast w F jeden no, to pokazywało jasno, że Lawson ma potencjał, że faktycznie będzie, będzie gdzieś tam progresował. Tymczasem okazuje się, że nie i teraz no właśnie wypchnąć miał, miałby go ktoś, kto z kim walczył od dobrych kilku lat w F jeden, w seriach juniorskich i ktoś, ktoś tam jednak delikatnie jednak, mm, delikatnie jednak o niego odstawał. Więc to byłoby naprawdę bardzo, to byłby niesamowity chichot losu. I też, no, też, to też to jest naturalna rzecz w, w F jeden, że jesteś tak dobry, jak twój ostatni wyścig. I to chyba jest, to chyba jest punkt, który może na tym wszystkim zaważyć. W każdym razie w Red Bull naprawdę to nie jest, to nie jest godne pozazdroszczenia. Tylko pytanie, czy też właśnie problemem jest na przykład sam samochód oraz to, jak to, to auto jest skonstruowane. Oczywiście samochody, przepisy się zmieniały, kierowcy obok Maxa też się zmieniali, ale nie zmieniała się jedna rzecz, a właściwie jedna osoba, jaką jest Helmut Marko i pytanie teraz, czy on, powiedzmy jego sposób prowadzenia tych kierowców może mieć też wpływ, czy może faktycznie to już nie jest czas, w którym, w którym Austriak po prostu może, nie wiem, nie że traci kontakt z rzeczywistością, ale jego metody, bo też nie ukrywajmy, on też ma, nawet jak jesteś już, jesteś już kierowcą Red Bulla, powiedzmy ma wpływ na to, jak, jak twoja kariera idzie, gdzie właśnie, jak, w jaki sposób się rozwijasz. Oczywiście nie, nie ma wpływu aż tak bezpośredniego, ale jednak czasem to, co ci powie przez telefon, albo to, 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 z czym pójdzie do mediów, nawet jeżeli kierowcy powiedzą potem, że nie, ja nie czytam mediów, nie wiem, co powiedział Helmut, ja tego nie skomentuję, bo nawet nie wiem, nie wiem o co chodzi. No bardzo ciężko mi uwierzyć to, że, że niektórzy zawodnicy żyją pod kamieniem. Pytanie, czy właśnie też może nie jest tak, że to właśnie przez to, jak Helmut, jakie Helmut ma metody wychowawcze, a pod, rzekomo są one dość surowe, rzeczy nie sprowadzania się może do przemocy fizycznej, ale nie wiem, jak to jest z tą przemocą, z tą przemocą werbalną oraz z tą przemocą psychiczną, no to jednak nie każdy musi być Maxem Verstappenem, który powiedzmy zniósł wystarczająco wiele, aby uodpornić się wręcz już na to, co czasami wymyśla właśnie Helmut i jego, no, no, no właśnie głównie sam Helmut sobie wymyśla, to jest, to jest chyba, chyba możemy się co do tego zgodzić, że to jednak jeśli ktoś ma jakieś powiedzmy niestandardowe i Niekonwencjonalne rozwiązania oraz, oraz powiedzmy ciągi słów do wypowiedzenia, to w, w, powiedzmy w całej Akademii Red Bulla Helmut Marko jest po prostu tutaj zdobywcą medali olimpijskich. To jest, to, to myślę, że to, to nie będzie, to nie ma, nikt nie ma do niego w ogóle podjazdu, nikt nie ma raczej szans z nim w, szans dyskutować właśnie w tego typu zagadnieniach. W każdym razie no bije do tego, że okazuje się, że jednak Gasly, Albon czy Perez nie byli problemem, bo po pierwsze nikt chyba od nich nie oczekiwał to, że, tego, że pokonają Maxa Verstappena, że będą w stanie z nim regularnie walczyć na równi z równym, tylko że będą raczej jego satelitami, jego bardziej pomagierami, jeśli chodzi właśnie o też walkę dla konstruktorki. Ale okej, załóżmy, że Lawson zostaje, albo może, że zamienia go się z Tsunodą, a jeżeli nie, no to jakie są inne opcje? No właśnie problem jest taki, że Red Bull po tych dwudziestu latach Akademii chyba dochodzi do swojego limitu, gdzie e, tych juniorów, e, oni stale, stale gdzieś tam są, tylko Tylko coraz, coraz trudniej znaleźć kogoś, kto faktycznie będzie materiałem na kierowcę F jeden. No już nie wspomnę o tym, by był materiałem na mistrza świata. No teraz co? <laughs> Jak nie Lawson, jak nie, nie Tsunoda, to co? Wskrzeszą, wskrzeszą może Juriego Vipsa? Ciężko mi to sobie wyobrazić. E, ściągną może Pierre'a Gasly'ego z powrotem, a może Alexa Albona? Ciężko, ciężko również to mi będzie w, w to uwierzyć. Paru jeszcze juniorów jest. Jest Isack Hadjar, ale to już naprawdę byłby, byłby skok naprawdę na pustą, do pustego basenu na główkę, żeby dać mu, dać mu już po zaledwie tak naprawdę jednym wyścigu szansę. To byłoby naprawdę bardzo nierozsądne, ponieważ pamiętajmy, koniec końców każdy z nich ma swoją karierę gdzieś, nie? I wylot z takiego zespołu po krótkim czasie bardzo źle wpływa na akcję. Jeżeli, jeżeli chce się dostać, zostać w F jeden, to jednak po takim wylocie trudno będzie znaleźć sobie inne miejsce w stawce. Zresztą nie mówię o tym, żeby znaleźć miejsce w stawce na ten sezon, ponieważ poza chyba Doohanem oraz właśnie Lawsonem w Red Bullu, wątpię, abyśmy mieli jakieś inne rotacje takie, że ktoś wylatuje ze stawki na, na stałe na resztę sezonu i zastępuje go jakiś inny zawodnik. Myślę, że tylko Lawson oraz Doohan są w, w takiej pozycji, że ich fotele są rzeczywiście zagrożone. No tylko właśnie, pytanie, czy pytanie, kto by, kto by tam miał, mógł wyjść. I to jest, to też nam się otwiera właśnie ciekawe pole do dyskusji, no pod tytułem Rynek kierowców dwa tysiące dwudziesty szósty na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. To byłoby naprawdę interesujące, gdyby pierwsze jakieś klocki z domina zaczęły się właśnie ruszać i powoli by nam gdzieś się kształtowało to, kto gdzie mniej więcej zostaje. Oczywiście sporo kierowców ma dwuletnie kontrakty, jeśli, jeśli chodzi o perspektywę przysz-, przyszłego roku, albo też mają nawet umowy do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, więc tego, więc tego, tej stabilizacji jest całkiem sporo, ale myślę, że na pewno ktoś by chciał do Red Bulla pójść. Pytanie kto? Myślę, że prawie każdy, szczególnie z tych spoza, spoza ścisłej czołówki, to myślę, że choćby, choćby duet Williamsa. To byłoby naprawdę interesujące, gdyby właśnie Max na przykład uznał, że nie chce już być w tym zespole, że ucieka do Mercedesa albo do, do Astona Martina z Hondą i decyduje się na to właśnie, żeby opuścić ekipę z Milton Keynes. Hm. Pójście potem przyjście na jego miejsce Carlosa Sainza oraz, oraz Alexa Albo, lub Alexa Albona.
O boy, to było naprawdę, to było naprawdę interesujące. No bo co, możemy właśnie sięgać po juniorów, możemy nawet wypchnąć, wciągnąć do, do, do F jeden Tima Tramnitza, który teraz śmiga wciąż w seriach juniorskich. Możemy nawet wyciągnąć Kacpra Sztukę, który już od roku mniej więcej nie jest juniorem Red Bulla. Tylko pytanie, co to da, jeśli właśnie zrobimy przemiał dziesięciu, dwudziestu, stu kierowców przez jakiś tam czas i okaże się, że wciąż żaden z nich nie jest w stanie konkurować z Maxem w kwalifikacjach czy w wyścigach, że wciąż żaden z nich nie ma, nie ma wolnego podjazdu. Chyba w takiej sytuacji najlepszym to ich może spotkać, a jednocześnie najgorszym w takim, w takim, w takiej krótkiej perspektywie jest to, żeby właśnie Max zespół opuścił, bo wtedy faktycznie ekipa wiele wskazuje na to, że spadłaby w ogóle do środka stawki. To, że zaczęliby przegrywać z Vicarbem, który, którego samochód rzekomo zdaje się być bardziej elastyczny, którego samochód zdaje się mieć szersze okno właśnie, okno ustawień pod kątem wydobycia maksymalnych osiągów na różnych rodzajach torów. Może taki właśnie spadek sprawiłby, że zespół zostałby, przeszedł jakieś reformy, które sprawiłyby właśnie, że, że pion techniczny stałby się, stał, mógłby, stał, byłby w stanie produkować samochody, które faktycznie będą służyły nie tylko jednemu kierowcy, to też tak ledwo mu służą, ale że będą mogły służyć większej ilości zawodników, których właśnie, których, którzy będą przechodzili przez tę ekipę. No i cóż, to, y, sam pewnie sama drama, sama telenowela pod tytułem właśnie drugi kierowca Red Bulla na pewno nie skończy się w momencie, w którym, w którym ogłoszą, że Yuki Tsunoda dołączy do ekipy. To jest, dla mnie jest to pewne, że to będzie kolejny odcinek. Pytanie, jak bardzo źle Yuki będzie się w tym aucie czuł, gdy przyjdzie mu właśnie walczyć na, na pełny weekend, a nie przejechać zaledwie jeden test. I to jest test bardziej mający na celu, na celu właśnie dawanie Pirelli feedbacku odnośnie opon. Dajcie znać może, co o tym myślicie, bo widać, że, że cała sprawa jest niezwykle zagmatwana. Ale też jest przez to niesamowicie ciekawa, ponieważ naprawdę jest, są to właśnie wyjścia pod tytułem utrzymania status quo, zamiana właśnie Lawsona z, z Tsunodą, może kompletne wypchnięcie Lawsona z Formuły jeden i wciągnięcie Tsunody, a jeszcze może przyjść ktoś z zewnątrz, ktoś, kto na przykład będzie zastępował Maxa, albo ktoś, kto zastąpi Albona też z zewnątrz, z, spoza aktualnego układu juniorskiego w Red Bullu. No w każdym razie, mówię, najbliższe tygodnie, a może i dni, ponieważ y, nagrywając to po Grand Prix Chin, przed Grand Prix Japonii, no wydaje się, że będzie, że może mieć bardzo interesujące, interesujące dni, interesujące ogłoszenia tego. Żeby znów Red Bull nie przesadził, znów nie przegiął pały, ponieważ to się skończy znowu tym, że stracą kolejny rok, kolejne dwa trzy lata. To będzie kosztowało ich jednak no, spore pieniądze z, z puli podziału zysków z Liberty Media oraz z F I A, jaką my gdzieś tam utrzymują zespoły i potem dzielą się według kryteriów, które są zapisane w Concordzie, który w tym roku wygasa, a w przyszłym roku wchodzi nowy, nowa odmiana Concorda, nowa, nowa wersja. No, no to cóż, pomijając to, no to naprawdę, biorąc pod uwagę ten aspekt, to naprawdę Red Bull nie może aż tak kombinować i trzeba wdrożyć jakieś rozwiązania, które w końcu będą działać. Bo mniej więcej od Grand Prix Miami wydaje się, że w ekipie z Milton Keynes czasami mechanicy, powiedzmy, też zespół po prostu pracuje jak, jak kura, której urwano głowę. Wiem, trochę brutalny, brutalny porównanie, ale naprawdę to jest niepokojące. Cóż, ja myślę, że to będzie z tej, w tym temacie to będzie na dziś wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za to, żeście właśnie troszkę posłuchali tej mojej dyskusji, tych moich troszkę takich, takiego ględzenia starego dziada. No ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i słyszymy się w kolejnych moich gniotach.